Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Odeta Moro jest w ci kreska Y. Urodzi dziecko byłemu Anny Popek. Odeta Moro, trzydzieści dziewięć lat. Byba kreska ona Michała Figurskiego, od jakiego czasu jest S Z C Z, liwa u boku Konrada Komarnickiego, byłego partnera Anny Popek, czterdzieści dziewięć lat. Wygląda na to, kreska e ich rodzina w banie si powiększy. Prezenterka i majtny biznesmen, w przeszłości pełni funkcji szefa Biura Ochrony i Informatyki w Kancelarii Prezydenta Bronisława Komorowskiego, pojawili się pierwszy raz razem publicznie kilka miesięcy temu. Gwiazda w banie pochwali się na swoim profilu w mediach społecznościowych cudowny nowin. Opublikowa bazę D J, na którym siedzi na podłodze w swoim salonie i pokazuje test ci kreskaowy. Wszystko wyjaśni popis Z D J, u nas ju kreska wiosna. Hasz wiosna hasz nowaliki hasz dwa kreski. Nic więcej nie trzeba chyba wyjania, a Odeta nie posiada si Z Z C Z, A. To będzie drugie dziecko dziennikarki. Pierwsza córka Sonia, piętnaście lat. Pochodzi z map kreska etstwa z Michałem Figurskim, czterdzieści cztery lat. Teraz córka Moromo kreska e spodziewa się rodzectwa. W sieci pojawi się informacja, kreska e byba kreska ona Michała Figurskiego jest w pitym miesiącu ci kreska Y, lecz ona sama nie potwierdza na razie tych wieci. Jeszcze do niedawna media pisały, kreska e Odeta nie ma najmniejszego zamiaru zosta kreska on Konrada. Czy kreska by teraz plany miały ulec zmianie?